Okej. Słuchajcie, jesteśmy na turnieju, można powiedzieć chyba oldboyów. Każdy z nas ma z 200 lat. Myślę, że tak dinozaury już umarły, ale my jesteśmy trochę za nimi, więc jeszcze sobie tutaj się bawimy. Adaś nam daje szansę nawet nie tyle pobawienia się i gry w piłkę, co spotkania starych, starych znajomych. Starych znajomych i zobaczenia, kto w ogóle jak żyje i porozmawiania, pobawienia się. A ta piłka nożna to tak naprawdę teraz w naszym wieku to już jest tylko taki dodatek. No, dajemy siebie 200% jak zwykle. Kiedyś dawaliśmy 300, ale teraz już tylko 200. Wiek. Ja chciałbym tylko młodym tym ludziom, którzy teraz mają warunki takie, jakie mają, powiedzieć jedną rzecz, że jak my byśmy mieli takie warunki, jak oni mają, to myślę, że tych Lewandowskich to by było 150 i już dawno bylibyśmy pewnie w innym miejscu w piłce nożnej. Jesteśmy tam, gdzie jesteśmy. No. Mają teraz młodzi ludzie więcej emocji i więcej innych rzeczy do zabawy niż my kiedyś. No, my mieliśmy piłkę szmacianą, piątkę biało-czarną i trampkokorki z Polsportu i tyle. To były fajne czasy, naprawdę fajna zabawa, fajne przyjaźnie, jak widać na całe lata i to jest najważniejsze.
A więc granie na sztucznej murawie od grania na piachu i błocie, to co my przeżywaliśmy 20 lat temu, różni się diametralnie. Na piachu i błocie trzeba umieć grać.
Poza tym na Domaniewskiej pamiętne drzewo było pamiętne, które to stało na boisku z korzeniami.
Trzeba było je omijać, trzeba było mieć oczy dookoła głowy, a tutaj to jest lajcik.
Tak. Plus każda niedziela rano generalnie zastanawianie się, czy mecz się odbędzie, czy nie, tak?
Tak.
Wszyscy generalnie są w formie, jak widać po wynikach dzisiejszych.
Tak. Więc mental został, umiejętności może już są troszkę słabsze. Na pewno jest tutaj mniej symulek. Kiedyś zdarzało się przeaktorzyć. Zresztą kolega obok był w tym mistrzem.
Jestem ekspertem od przeaktorzenia.
Było tak zwane sędziowanie na krzyk. Cele na dzisiejszy turniej.
Tak jest.
No, wygrać jeszcze ostatni mecz, a później iść na przysłowiowego śledzika. Chcieliśmy pozdrowić całą ekipę Ligowca i oby ten turniej za rok też się odbył. Dzięki wielkie.
Tak jest.
No uważam, że tego typu turnieje powinny się odbywać częściej, gdyż jest to dobra okazja do tego, żeby się spotkać z ludźmi, których tak naprawdę się dawno nie widziało, z którymi w sumie spędziło się prawie całą młodość grając co tydzień w piłę przez 20 lat. <clears throat> No i super, no fajnie, fajnie jest zbić piątkę z niektórymi osobami, których się dawno nie widziało.
No i przy okazji też z chłopakami, z którymi się grało w drużynie, pograć, spotkać się, pograć happy football. No muszę przyznać, <laughs> że tak, jako że występowałem na bramce przez większość kariery, to najlepiej wspominam boisko na Domaniewskiej, gdzie po każdym meczu mama była w niebo wzięta, jak wracałem po prostu z toną błota i przez cały weekend trzeba było płukać rzeczy z piachu, z błota, no bo tak naprawdę to można było określić mianem water polo, <laughs> a nie grania w piłkę, bo jak popadało, no to nie było zmiłuj, no. Natomiast to uważam, że to były najlepsze lata i najlepiej się grało właśnie na naturalnej nawierzchni, nie na sztucznej, bo to też miało swój klimat, taki podwórkowy bardziej. Jeżeli chodzi o takie wspomnienia, które najbardziej mi zapadły w pamięci, to właśnie na Domaniewskiej, kiedy wychodziłem w sytuacji sam na sam, jeszcze jak w Warriorsach grałem, nie w Warriorsach, w FC Jaro, przepraszam. Właśnie chyba notabene z Warriorsami i chciałem wybić piłkę sprzed zawodnika, no i on zrobił tylko taki mały krok w bok, a ja tak sobie popłynąłem prawie na pół boiska, <laughs> zupełnie nie kontrolując trakcji. Z Genesis rywalizowaliśmy i ze Stokłosami.
O, to jest.
Obrona cały czas jest, <laughs> oczy z tyłu. Tak, tak. Natomiast no najbardziej zapadło mi w pamięci właśnie była ostatnia kolejka już na koncertowej bodajże przeciwko Genesis, decydująca o finale, a czy o mistrzostwie i no i żeśmy łatwo przegrali tam 3-0 bodajże i Sebastian, gorąco pozdrawiam, <laughs> strzelił mi bezpośrednio z rożnego, co jest zawsze, jak się spotkamy, to sobie nie omieszkam i zawsze to wypomnieć. <laughs>
Karol Wiśniewski, FC Bronx, Old School, druga edycja turnieju organizowanego przez Adama w Ligowcu. Świetna inicjatywa, możemy się spotkać z drużynami, które już wiele, wiele lat grały w Ligowcu. Ja gram w Ligowcu od 99 bodajże roku. Grałem na początku w Kogutach, później grałem też w kilku drużynach, no ale przede wszystkim grałem w FC Bronx od 2002 do 2014 roku. W 2014 roku zespół zakończył swoją działalność ligową w Ligowcu i generalnie na razie działalność drużyny jest zawieszona. Gramy teraz drugi raz w turnieju.
W zeszłym roku zajęliśmy trzecie miejsce, było bardzo fajnie. Mam nadzieję, że w tym roku wygramy. Wszystkim drużynom życzymy powodzenia, bardzo fajnie jest się spotkać z chłopakami z innych drużyn, pokopać sobie, szczególnie, że nie tylko w lidze, ale też również z innych miejsc znamy się, więc fajnie pokopać. Z anegdot błotnych to pamiętam mecz jeszcze, który był rozgrywany na Domaniewskiej, czyli na Abramowskiego. Jak żeśmy grali mecz z Realem, mecz był o tyle ważny, że praktycznie decydował o mistrzostwie. Wygraliśmy bodajże 2-0, ale cały mecz był, graliśmy w warunkach nie dość, że błotnych, to w zasadzie oprócz chyba dwóch miejsc na boisku była woda po kostki. I zastanawiałem się, czy jest jakakolwiek szansa, żeby się nie umoczyć w wodzie, ale po wejściu na plac stwierdziłem, że jest to kompletnie bez sensu, więc graliśmy cały, cały mecz mokrzy zupełnie. A co do innych anegdot, no było jeszcze kilka meczów takich na wodzie, tutaj na Warszawiance, gdzie czasami piłka, dostając poślizgu, myliła kompletnie bramkarzy i mecze kończyły się zupełnie kosmicznymi wynikami. No to tyle.
Super inicjatywa tak naprawdę, taki turniej drużyn, z którymi kiedyś się rywalizowało na boisku, tutaj dokładnie w Ligowcu. Spotkać te twarze po tylu latach to naprawdę fajna sprawa. Debiutowałem w meczu Lechia Gdańsk Widzew Łódź. Trudność sędziowania szóstek polega na tym, że tutaj mamy więcej kontaktu, no i trudniejszych zawodników, ponieważ gdzieś tam kiedyś coś kopnęli lub nie, ale więcej wymagają, przez to, że jest więcej kontaktu, to trzeba bardziej się skoncentrować i lepiej nimi zarządzić. No, pamiętam takie czasy, kiedy ligi były rozgrywane na takich trudnych boiskach, błoto, kępy trawy, ale to niezapomniane chwile tak naprawdę, tak? Ja uwielbiałem taplać się w błocie i rywalizować na takich nawierzchniach, więc myślę, że tego brakuje niektórym zawodnikom, przynajmniej mi, jakbym kopał, to brakuje. Mimo że tutaj piłka tak nie skacze, ale to były super przeżycia.
Rozgrywki Ligowca, które mam przyjemność organizować od samego początku, powstały w 1998 roku. Jako datę początku, taką oficjalną, uznajemy wydanie pierwszego numeru słynnej gazetki Ligowca. Było to w czerwcu 1998 roku. Wtedy nie było sztucznej trawy, nie było Galerii Mokotów, nie było YouTube'a, nie było Facebooka. Wszyscy co tydzień czekali na drukowaną gazetkę Ligowca. Tam były wyniki, strzelcy, opisy. Z czasem ciężkim, ciężko było przekonać zawodników, że warto założyć stronę internetową. Pamiętam takie rozmowy, po co nam strona internetowa, przecież wszystko jest w gazetce. Czas się zmienia, gazetek już nie ma, ale pozostały piękne wspomnienia.
Przyjaźnie piłkarskie, które trwają przez wiele, wiele lat. Dziś na boiskach Warszawianki pod pięknym balonem w super okolicznościach mamy okazję spotkać się po latach. Turniej Ligowiec Oldschool Cup. 16 drużyn, około 200 zawodników, wszyscy w składach z tamtych lat. Niesamowite emocje, wiele, wiele fajnych rozmów, anegdot. Także cieszę się, że możemy się spotykać w takim gronie i obiecuję jako organizator, że Ligowiec będzie zapraszał tych dinozaurów piłkarskich jeszcze na takie turnieje nieraz.